Hej, witajcie, z tej strony Blow, dzisiaj mam dla was kolejny gameplay z komentarzem. Tym razem zagramy sobie w Call of Duty Ghost. Gramy sobie tutaj na mapie Warhawk, Honey Badgerem i moje killstreaki to jest Piesek, Hind i Maniak, tak? I w tym meczyku grałem sobie tu ze Świdrem, bardzo go pozdrawiam, na pewno znacie, na pewno go znacie, bo on ma bardzo popularny kanał F P S-owy, ale jak chcecie, to możecie na niego zajrzeć. I dobra. Bardzo na początku chciałem jeszcze powiedzieć, że bardzo wam dziękuję za czterdzieści trzy subskrypcje na moim kanale, co wybiły. Chyba w, bodajże wczoraj. Bardzo to bardzo wam za to dziękuję, nawet sobie nie wyobrażacie, jak ja się z tego cieszę, że ten kanał wreszcie żyje, że komentujecie, że oceniacie te filmiki. Bardzo to bardzo wam dziękuję za to. Jakbym miał, jak się wam odwdzięczyć, to na pewno się odwdzięczę. Możliwe, że jakiś konkurs za niedługo zrobię, ale jeszcze nie wiem, nie wiem. I dobra, przechodzimy do tematu dzisiejszego filmiku, bo mam fajny temat, mam historię, o tak można lepiej powiedzieć. Taką historię, albo może raczej obóz, o, obóz, ale dobra, też może być historia, no. Chciałem dzisiaj wam opowiedzieć, jak byłem na obozie. Obozie chyba to był harcerski obóz, albo nie wiem, nie wiem co to był, jakiś z kościoła obóz był to. Był to jakiś z kościoła obóz. No i tak to było, od początku wam opowiem, bo nie ma co skracać. I dobra, byliśmy w kościele takiej pewnej niedzieli i ksiądz ogłosił, że zapisy są na obóz, o, zapisy są na obóz i kto chce, to niech się zapisuje, e, bardzo tanio. I to powiem wam, bardzo się opłacało, bo na dwa tygodnie kosztowało bodajże trzysta złotych. I to było aż podejrzane, że tak tanio było. To ja mówię, kurwa, co tam musi być, chyba, chyba będziemy w dżungli albo coś takiego, że no... Troszeczkę miałem takie do tego obozu obawy, no. Ale mój kolega zaczął mnie tak nacierać, tak mi zaczął gadać. No i wreszcie mówię, no skusiłem się, skusiłem się na to. Już tam ksiądz od razu mówił, że tam będziemy pod namiotami spać i że to nie będzie miasto, że to nie będzie Nowy Jork, tylko to będzie <laughs> zadupie jak skurwysyn. Ale no mówię, no na pewno nie będzie aż takie, no że, że nie wyobrażam sobie, że aż takie będzie. A było. <laughs> I dobra. No i nadszedł ten dzień wyjazdu i my tam yy, wsiadamy do tego pociągu. Już mi zaczęło coś śmierdzieć. Śmierdzieć pod takim względem, że, że no coś mi tu już nie pasiło, że coś mi tu już nie pasiło w tym, w tym obozie, nie? Bo ludzie byli tacy, no kurwa, to był koszmar po prostu. No dobra, ale powiem wam wszystko po kolei, żebyście Żebym wam to za bardzo nie skracał. No i tak, my dojechaliśmy wreszcie do, do właśnie tej miejscowości, co tam mieliśmy mieć zakwaterowanie. O, <laughs> zakwaterowanie, to fajnie to ująłem na takim zadupiu. I tak, tam były namioty już rozłożone, wszystko było tak, wszystko pięknie, elegancko. Zajechaliśmy tam, ja już wiedziałem, że będziemy pod namiotami spać. I, ale jak ja tam wjechałem w tą miejscowość, to było takie zadupie, to była taka dżungla, że ja nie wiem, skąd oni taką dżunglę wzięli. Czy to nie wiem, kurwa, to było chyba największe zadupie chyba w Polsce, no. Pamiętam, jak sklep, to musieliśmy najpierw autokarem jechać, chyba, no przynajmniej, przynajmniej z dwadzieścia minut i jeszcze później dojść gdzieś. Jak ja miałem tego dosyć, jak na takim zadupie mieszkać, bo ja wiecie, ja jestem z miasta i ja nie jestem przyzwyczajony do takiego zadupia, ale mówię wam, takie zadupie, pamiętam jak do kościoła szliśmy, to musieliśmy najpierw autokarem dojechać, tak przynajmniej dwadzieścia minut, jeszcze później dojść, no to masakra, powiem wam, masakra, takie zadupie, że chyba w środku lasu nam <laughs> rozłożyli te namioty. I tak, chciałem też powiedzieć o tym towarzystwie, co z nimi byłem. Powiem wam tak, to były jakieś dzieci, kurwa, z domu dziecka, co chyba nie widziały nigdy rodziców na oczy i chyba nigdy nie miały rodziców. Powiem wam tak, to kurwa była jakaś masakra, to było jakieś nieporozumienie w ogóle. Ja tam byłem, normalnie wychowany człowiek, a tam się czułem, jakbym kurwa był w jakimś zakładzie poprawczym, o najwyższym rygorze, albo nie wiem coś. To, to były jakieś psychole albo coś, kurwa mać, dajcie mi spokój z tym. Masakra tam była. Jeny, te dzieci jakoś tam skakały. Wiecie co one robiły? Brały żabę, rozpruwali ją na pół, odcinali jej nogi i mówili, że się bawią w doktora. Ja pierdolę. Zwierzęta yy, mordowali, niszczyli wszystko. Ja mówię wam, kurwa, jakby, nie wiem, z jakiegoś yy, psychiatryka je wypuszczono te dzieci. Ja mówię, o kurwa, fajnie się wpakowaliśmy, fajnie się wpakowaliśmy. Mojemu koledze tam ukradli kasę, tam pamiętam, że jeszcze Nutellę mu ukradli. No, dużo złodziejstwa było, bardzo dużo złodziejstwa. Jeden był taki psychol, co mu coś powiedziałeś, to on kamienia brał i cię jebał z całej siły. No tak było, tak było, to aż nie było śmieszne. No ja tam byłem akurat grzeczny, nie chciałem z nikim tam spiny robić, bo to były po, po prostu psychola, z takimi ludźmi to nie ma co zadzierać, bo oni mogą nie wiadomo co ci zrobić, oni mogą w nocy kurwa ci poderżnąć gardło. Ja mówię, nie, dziękuję bardzo, ja chcę jakoś to przetrwać, to przetrwać chcę i wracać jak najszybciej do domku. I bardzo, to bardzo się dłużył ten czas, dłużył, dłużył i to było bodajże chyba dwa tygodnie, ale to tak się dłużyło, jakbym tam był w miesiąc. I tam pamiętam jeszcze e, pompowane było wszystko wodą, e, jak na przykład Wszystko było ze studni, ta woda cała była ze studni i w ogóle o prądzie to nie ma co myśleć nawet. A taka jeszcze jedna rzecz, jak tam byliśmy, to wszystkie ubrania, wszystko było przemoczone, bo wiecie, jak tam lał deszcz, to cały ten namiot przeciekał, to była tam kurwa powódź, no. Na, na łeb się trochę lała woda, no w nocy to, w nocy to niekiedy takie były nocy nieprzespane, że no ciągle coś się działo, coś się lała woda i y, ciągle trzeba było coś zatykać, wołać, jak, wołać kogoś, żeby to naprawił. No mówię wam, masakra, masakra po prostu. Ja w takich warunkach, no nie mogłem żyć. No ale jakoś przeżyłem te dwa tygodnie, sam się dziwię sobie, że to przeżyłem w ogóle, bo to było, to był horror po prostu, to był horror. Ja nie wiem, w co ja się wpakowałem, no. I mój kolega tak samo czuł to, co ja. A mówi, co się my kurwa wpakowaliśmy, no. No ładnie, ładnie, no. Nie wiedziałem, ja nie wiedziałem, że to takie, tak to będzie wyglądać, no ale no niestety, musieliśmy to przetrwać, no i jakoś to przetrwaliśmy. Mówię wam, masakra, nigdy się nie wybierajcie na takie obozy, bo kurwa, to, że tanio, to nie ma co się wybierać takie, to jest ciemna randka, o tak można powiedzieć. Że jedziesz w ciemno i nie wiadomo co, z kim ty jedziesz, yy, gdzie jedziesz i co tam będziesz robił. No mówię wam, jedynie mi się podobało na tam, w tamtym obozie, że mogłeś sobie, mogłeś sobie wziąć kajak i mogłeś sobie popływać. Ale tam były takie ograniczenia, nie mogłeś pływać, musiałeś kurwa wołać pięciu wychowawców, żeby se popływać w wodzie. No a, a woda była do kolan, to no po prostu nas traktowali jak jakieś kurwa noworodki po prostu, no wszędzie, żeby się wysikać, to musiałeś poinformować. No mówię wam, to było, to był kurwa obóz poprawczy jakiś z jakimś dużym nadzorem, no nie polecam. Jedynie mi się podobały te kajaki, no z tego, z całego obozu. Były tam jakieś tam wycieczki, coś w tym stylu, ale to, to mnie w ogóle nie jarało. I to w ogóle kościelny obóz co chwilę modlitwy i takie sprawy, no. Ja to nic nie mam do tego, ale no, co, to, co za dużo, to niezdrowo. No i dobra, i filmik dobiega do końca. Jeśli wam się spodoba taka historia, piszcie, czy chcecie więcej takich historii. Ja tam jeszcze chyba e, dwie, co sobie niedawno przypomniałem, mogę wam opowiedzieć. I dobra, ja się powoli z wami żegnam. E, Kliknijcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego nie zrobiliście. I najważniejsze, skomentujcie, co myślicie o tym. Dobra, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!